W tym roku sezon grzybobraniowy rozpoczął się nieco wcześniej, stąd też i osób, które spotykamy w lasach, jest jak na początek września bardzo dużo. Nie jest to oczywiście problemem, natomiast kłopoty mamy z osobami, które trafiają do lasu, a nie potrafią z niego samodzielnie powrócić. Tylko podczas ostatnich tygodni lubuska policja kilkanaście razy powiadamiana była o takich zaginięciach. Najczęściej najwięcej przypadków dotyczy osób w bardzo podeszłym wieku. Osoby takie wychodzą bez wiedzy rodziny do lasu, przebywają tam kilka godzin, a później jest problem, ponieważ samodzielnie nie potrafią wyjść z lasu, nie potrafią powrócić do domu. Ochrona życia i zdrowia ludzkiego jest priorytetem. Dla nas zawsze jest to najważniejsze. Warto jednak podkreślić, że w każdej takiej akcji poszukiwań zaginionej osoby bierze udział przynajmniej kilkudziesięciu funkcjonariuszy. Razem z nami tam na miejscu są strażacy, straż leśna, to wiele osób, które godzinami są włączone do takich działań. Osób, które w tym czasie mogłyby pełnić służbę w zupełnie innych miejscach. Pamiętajmy o tym, uprzedzajmy fakty, dbajmy o naszych seniorów, o naszych najbliższych. Jeżeli dzisiaj się o nich zatroszczymy, nie będziemy mieli problemów w przyszłości.